Witam na naszym kanale. Będę Wam dzisiaj chciał pokazać, jak znaleźć punkt serwisowy testpoint w telefonie Samsung S dwadzieścia jeden F E pięć G S M G dziewięćset dziewięćdziesiąt B dwa. Zaczynamy od tego, że musimy podgrzać klapkę, ponieważ ona jest przyklejona klejem dookoła, więc musimy to podgrzać ją, żeby po prostu ją usunąć. Więc albo suszarką, albo opalarką, albo specjalną matą podgrzewającą. My używamy maty podgrzewającej i po prostu podgrzewamy do stu stopni. Przy stu stopniach ten klej w miarę łatwo odchodzi. Myśmy to już podgrzali wstępnie, więc wystarczy delikatnie podważyć i ten klej schodzi bez problemu. Trzeba przelecieć dookoła jakimś plastikowym czymś, żeby nie uszkodzić jakiejś taśmy czy czegoś. I klapka schodzi całkowicie. Tak jak widać, klej jest dookoła, więc właśnie trzeba to podgrzać porządnie dookoła, podważyć czymś i samo odchodzi. Możemy odłożyć na bok, już nam jest niepotrzebna. Następną czynnością, jaką zrobimy, to musimy odkręcić wszystkie śrubki. Do tego trzeba wykorzystać śrubokręt z końcówką P H zero zero albo śrubokręt po prostu P H zero zero. Wykręcamy wszystkie śrubki. I jak już je wykręcimy, będziemy robić dalej. Ja mam elektryczny śrubokręt, no ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Wszystkie śrubki później będziemy wyciągać, więc jak któraś wyjdzie nam ze śrubokrętem, tym się nie przejmować, po prostu od razu odłożyć ją na bok. Wszystkie śrubki mamy odkręcone, więc teraz możemy wziąć pensetę. Pensetą je powyciągać wszystkie, by nam nie przeszkadzały. Po usunięciu śrubek dużo łatwiej jest te plasticzki podnieść, które nam zasłaniają płytę główną, więc dlatego polecamy to zrobić, żeby wyciągnąć wszystko. Bo dużo łatwiej się rozbiera.
Mamy wszystkie usunięte. Teraz musimy podważyć tutaj tą taśmę, co ona ma tutaj ładowanie bezprzewodowe. Delikatnie, aż nam odejdzie klej. O. Teraz podnosimy do góry. Naciskamy z boku, najlepiej plastikowym elementem, żeby coś tam sobie nie uszkodzić. I nam cały plastik schodzi. Tylko z tym teraz pamiętać, że ta taśma do ładowania jest tak samo przyklejona do płyty głównej, znaczy przypięta, więc sobie najlepiej ten plasticzek odpiąć i taśmę odłączyć. I dopiero całość wziąć, odłożyć. Tak jak widać, w nim znajduje się już głośnik, więc jak ktoś wymienia, chciałby wymienić tylko głośnik, no to są parę stepów potrzebnych do, parę kroków potrzebnych do wymiany głośnika. Później to się robi w drugim kierunku i wszystko się składa. Więc odkładamy. Mamy tutaj płytę główną. Musimy odłączyć tą taśmę. I pod tą tasiemką mamy właśnie nasz punkt serwisowy, który właśnie potrzebujemy zewrzeć. Tak jak widać, są tutaj dwa punkty. Te dwa punkty musimy ze sobą połączyć albo pensetą, albo innym elementem, żeby wprowadzić telefon w tryb serwisowy Qualcomm Device. Ten tryb serwisowy nam służy do tego, byśmy mogli albo odblokować F R P, czyli blokadę Factory Reset Protection, albo odblokować właśnie konto Google, albo usunąć blokadę korporacyjną, czy jakieś do jakichś innych dodatkowych blokad, czy nawet do SIM Locka, teraz się używa przy najnowszych wersjach oprogramowania. Więc jest to dosyć potrzebny i pożyteczny punkt serwisowy, który nam pomaga w naprawach telefonu. Można tak samo wgrać pełne oprogramowanie przez ten punkt serwisowy właśnie, że jak nam zostanie uszkodzone oprogramowanie, czyli bootloader czy coś zostanie uszkodzone, to w tym trybie jesteśmy w stanie wgrać pełne oprogramowanie, które nam naprawi telefon. Jak się go używa? No tak jak mówiłem wcześniej. Najpierw odłączamy baterię zawsze. Podłączamy ją ponownie. Teraz te dwa punkty serwisowe zwieramy. Trzymamy parę sekund, podpinamy kabel. Trzymamy z pięć sekund i odpuszczamy. I teraz nam się pojawi urządzenie Qualcomm Device w menadżerze urządzeń, więc to mamy tryb serwisowy włączony. Od tego momentu możemy specjalnymi programami serwisować ten telefon. To wszystko na dzisiaj. Chciałbym prosić o polubienia, łapki w górę, subskrypcję i do zobaczenia przy następnym filmie.